Czy <laughs> jak on tam?
Czy innego Portosa.
Portos, Aramis i Pondi. <laughs> I kto tam jeszcze był? Nie powiedziałam Ados. Powiedziałam Artemis.
His... Artemis.
<laughs>
Artemis to program lotów na Księżyc nowy.
A, no tak. Mogło mi się pomylić, bo przecież tak się interesuję tym.
No dobra.
<laughs> Cześć, witajcie. Przychodzę dzisiaj do Was z moimi zakupami. Nie wiem jak Wy, ale zawsze ja jestem podekscytowana zaraz po zakupach, po czym składuję te wszystkie produkty i napawam się samym faktem posiadania, a potem one gdzieś tam trafiają i tak do zapasów kosmetycznych i tak leżą i czekają na swoją kolej. Natomiast sam fakt kupowania jest bardzo przyjemny i ja wiem, to trzeba leczyć. Natomiast nakupiłam troszeczkę produktów, łącznie naliczyłam siedemnaście sztuk, aczkolwiek jeszcze planuję kupić dwa produkty, o których też Wam dzisiaj wspomnę, bo jakaś taka pogoda niesprzyjająca była przechadzkom do Rossmanna, więc stwierdziłam, że zaniecham tego i po prostu wspomnę Wam o tych produktach, które na pewno kupię. Dajcie znać, jak u Was sytuacja wygląda w Rossmannach, czy jak odbieracie, powiedzmy, swoje zakupy online, to czy jakieś tam są tłumy, bo y, powiem Wam szczerze, że u mnie to jakoś tłumów nie ma, y, wszystko jest na półkach, może po prostu to tylko w Białymstoku jest taki chill. Tymczasem ja Wam pokażę, co ja tutaj nakupiłam. Tak wyglądają moje zakupy. O ile jest to widoczne, to troszeczkę tego jest. Już zdążyły się nawet zakurzyć. Łącznie wydałam jakieś dwie stówy, z czego znaczący rachunek pokrył stary. <laughs> Wiecie, jak to jest. Idzie do płacenia i nagle mówicie, o, nie wzięłam portfela. Tak właśnie było tym razem. Więc stary powiedział, że to już są moje prezenty na najbliższe nadchodzące okoliczności, okazje i tym podobne. Jeżeli irytuje Was y, jakiś taki szeleszczący materiał, to dlatego, <laughs> że mam ogromne pufki. Stary się ze mnie śmieje, że wyglądam jak muszkieter i gdzie, jest, gdzie są moje ziomki. Zaczynamy od kosmetyków kolorowych. Tak jak też mówiłam, tak też zrobiłam. E, przeprosiłam się z pudrem z Bell Hypoallergenic Perfectionist Powder, czyli puder, który jest porównywany do Laura Mercier, jeżeli chodzi o efekt. To jest taki lekko rozświetlający puder wykończeniowy, który dajemy oczywiście na całą twarz, ale także i pod oczy. Jeżeli chodzi o strefę pod oczami, to już oczywiście użyłam tego pudru i powiem Wam, że gdzieś tam zauważyłam, że minimalnie może mi ten korektor zaczął wchodzić w zmarszczki, także może to nie jest puder, który jakoś tak wybitnie ten korektor utrwala, aczkolwiek wygląda bardzo ładnie, zarówno pod oczami, jak i na całej buzi. Ja myślę, że to jest po prostu taki pewniak. Jeżeli szukacie jakiegoś pudru, który nie wybiela, nie, nie daje Wam takiego płaskiego matu, który gdzieś tam nie wysusza, to myślę, że to jest idealny puder, także jakbyście się gdzieś tam zastanawiali, szukali czegoś w tym stylu, to to zdecydowanie jest pewniak. Kolejny produkt to też jest produkt, który zapowiadałam, że kupię, o ile będzie, i też był ostatni na półce, nie mogłam przejść obojętnie. Jest to podkład z Bell, Nude and Moist, czyli po prostu ta seria z Marihuanen, najnowsza. Jest to najjaśniejszy kolor i on jest bardzo ładny. Mógłby być o pół tonu jaśniejszy, to fakt. Natomiast jeżeli chodzi o samą kolorystykę, to jest bardziej neutralna, nie jest tak żółta jak ostatnio te wszystkie podkłady, które gdzieś tam w swoich rękach miałam. Także bardziej mi odpowiada, bo ja wolę takie neutralne odcienie. Także przepiękny kolor, bardzo lekki podkład, nawilżający, więc szczerze polecam go osobom, które mają cerę suchą, tak jak ja, i też cerą dojrzałym. Uważam, że jest to mm, świetny produkt, nieobciążający, bardzo lekki, bardzo naturalnie wyglądający, no po prostu wszystko, czego ja oczekuję od podkładu. Krycie ma na poziomie cztery pięć na dziesięć, czyli też mm, bardzo w porządku, jeżeli chodzi o podkład na co dzień. E, Można je lekko budować i też e, buduje się bez efektu maski. No jest po prostu idealny. Piękne wykończenie, e, świetnie wygląda. Szczerze polecam, jako osoba, która już tam od paru dni go używa. Dalej mam dwa tusze do rzęs i wyglądają praktycznie identycznie. Jak je tak ze sobą zestawić, to można by się pomylić, aczkolwiek jeden jest wyższy. I zaczniemy od tuszu, który już zaczęłam używać. Jest to tusz z Eveline, ta nowość, która w kwietniu weszła do sprzedaży. Nazywa się, zabijcie mnie, ale nie wiem jak to się czyta, Variette <laughs> Lashes Show i jest to produkt pogrubiająco-wydłużający z silikonową szczoteczką. I ja ten produkt już zaczęłam używać i przy pierwszym użyciu to był taki efekt wow. Dałam naprawdę taką cieniutką warstwę z racji tego, że wiecie, że y, tusze zaraz po otwarciu różnie się zachowują i zazwyczaj są po prostu zbyt rzadkie i mają tendencję do sklejania, odbijania się i tym podobne, więc y, zaczęłam go dozować bardzo delikatnie i przy pierwszej leciutkiej warstwie było takie wow. Pobiegłam do starego, pokazałam mu, zatrzepotałam rzęsami. No co miał powiedzieć? No, że pięknie wyglądają, więc y, dołożyłam drugą warstwę i przy drugiej warstwie był już efekt sztucznych rzęs. I naprawdę szczerze Wam go polecam. W promocji kosztuje osiem z groszami, więc naprawdę bardzo warto zrobić sobie nawet zapas, jeżeli lubicie szczoteczki silikonowe i oczekujecie właśnie od tuszu, że będzie wydłużał i ładnie rozdzielał, to Jak najbardziej. Jeżeli chodzi o odbijanie się na górnej powiece, bo u mnie to jest zmora, to zauważyłam, że troszeczkę się odbija, natomiast w momencie, kiedy noszę maseczkę i chucham sobie tutaj w okolicy pod oczami, to przeważnie wszystko teraz mi się odbija, więc daję mu szansę, może po prostu będę starała się bardziej pudrować tą powiekę, która by the way u mnie jest tłusta. Także póki co tusz naprawdę świetny. Kolejnym tuszem, który kupiłam, a który też poniekąd mi polecaliście pod filmikiem z moim zestawieniem najlepiej ocenianych kosmetyków, jest tusz z Wibo Burlesque, który ma nadawać taką objętość, ma silikonową szczoteczkę z wbudowanym grzebykiem w kształcie klepsydry, który jest takim nawiązaniem do kobiecych kształtów. I ta maskara kosztowała dwanaście sześćdziesiąt, tak, także też niewiele jak na tego typu produkt. No i po samych Waszych komentarzach ja już wiem, że ten produkt jest bardzo dobry, także czekam tylko, aż wykończę pozostałe, które mam. W zapasie kupiłam też kredkę do brwi z Lovely, tą, którą Wam polecałam, testowałam na swoim kanale, ona w maju dopiero weszła do sprzedaży. I jest to kredka z grzebyczkiem, łudząco podobna do Wibo, ta taka precyzyjna. Ja swoją oddałam mamie, więc po prostu kupiłam trzy sztuki. Wzięłabym mniej, ale poszłam ze starym do Rossmanna i to on mnie jakoś tak podjudza. Zapytał się, ile kosztuje, bo tak się mocno zastanawiałam, czy brać jeszcze kolejną, czy nie. No i powiedziałam, że pięć złotych, to po prostu popukał się w głowę i sam wrzucił do koszyka, także tak to jest chodzić ze starym na zakupy. Także tak, mam trzy sztuki, jeszcze zastanawiam się, czy nie dokupić yy, kolejnych, z racji tego, że ja po prostu tylko używam kredek do brwi, yy, no i po prostu będzie moment, kiedy one się skończą, a jeżeli mam kupić za pięć złotych, aniżeli za dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, no to rachunek jest prosty. Szczerze Wam polecam te kredki, one są tak... Ym, twardość mają odpowiednią, nie są za miękkie, ale też nie są za twarde, moich włosków przynajmniej nie wyrywają yy, i bardzo przyjemnie się nim maluje. Ja mam kolor dark brown, yy, no i też w sumie polecam Wam przeważnie brać ten kolor, bo te wszystkie takie light brown czy coś w tym stylu, yy, to one często wpadają w jakieś rudości, także tak trzy sztuki tej kredki. No ale żeby się nie obraziła na mnie ta kredka, którą do tej pory uważałam za swój ideał i ulubioną, no to też wzięłam jedną sztukę przynajmniej tej kredki z Wibo, Feather Brow, też w kolorze dark brown, bo też polecam ten kolor. No i one są bardzo podobne do siebie, z tą różnicą, że ta w promocji kosztowała siedem z groszami, no a tamta pięć z groszami, także dwa złote różnicy, no ale to też jest najlepszy produkt dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Nie oszukujmy się, to już jest klasyk, także szczerze Wam polecam zarówno Lovely, jak i Wibo. To są naprawdę świetne kredki. Jeżeli planujecie rozpocząć swoją przygodę z malowaniem brwi kredkami, to naprawdę warto właśnie od nich zacząć. I kolejny produkt to też jest coś, o czym wielokrotnie Wam wspominałam, bo jest to mój ulubieniec jako taka baza pod tusz do rzęs i to jest serum, skoncentrowane serum trzy w jednym z Eveline, które ma spełniać trzy funkcje jako baza pod tusz do rzęs, odbudowujący serum i aktywator wzrostu rzęs. Przy tych dwóch pozostałych to ja dokładnie nie zauważyłam takich efektów, nie wiem, czy takie efekty daje, natomiast jako baza pod tusz do rzęs jest świetny, w promocji siedem z groszami, więc naprawdę warto sobie zrobić zapas. To też jest mój zapas, bo ja w tym momencie jeszcze mam niedawno otwarty em, egzemplarz, no i po prostu wzięłam jako taki zapas. Kolejne produkty, czy tam produkt można to nazwać, bo wzięłam tylko dwa rodzaje, to jest poniekąd kolorówka i pielęgnacja. Bardziej bym powiedziała, że pielęgnacja, bo nawet jest w Rossmannie na półce z balsamami do ust. I są to błyszczyki z Eveline Oh My Lips, te, które mają mieć funkcję powiększającą usta, ale według mnie to są przede wszystkim świetne balsamy do ust. Na moje wysuszone na wiór usta to jest po prostu miód. I y, używam tego najczęściej. Nawet teraz mam to na ustach i obrysowałam sobie tylko lekko kredką y, i to jest wszystko. I tak wygląda mój makijaż ust, y, czy na co dzień, na co dzień nawet nie używam kredki, y, czy po prostu do filmów, czy tam gdzieś na jakieś wyjścia. To są po prostu produkty, które ładnie tak uwydatniają moje usta, dbają o nie, no i są bardzo przyjemne w użytkowaniu. No co można więcej powiedzieć. Eveline też wyszło z takimi wersjami kolorystycznymi tych błyszczyków, natomiast tamte wersje nie mają właściwości powiększających usta, tam nie czuć tego mrowienia, no ale mają też właściwości koloryzujące, więc coś za coś. Także ja szczerze Wam polecam, kupiłam trzy, z czego już jeden egzemplarz dałam siostrze i też pewnie jak jeszcze zajdę do Rossmanna, to gdzieś tam jeszcze z jedną sztukę czy dwie wrzucę do koszyka, bo to się nie zmarnuje. Póki co będzie sobie leżało w zapasach i będę z nich korzystała. W promocji kosztują sześć z groszami, więc no po prostu żal nie wziąć. Dalej przejdziemy do produktów pielęgnacyjnych. No i tak trąbiłam na temat marki Uzdrowisko, która w kwietniu weszła do sprzedaży w Rossmannie, więc nie mogłam po prostu nie wziąć tych produktów. Wzięłam dwa produkty. Pierwszym jest fitodozująca ampułka Booster redukująca zmarszczki. Ja już mam ten produkt i też zaczynam go używać.
bo gdzieś tam musiałam odczekać chwilę, bo coraz to więcej tych nowości wdrażam, więc wiecie, powoli. Natomiast wzięłam w zapasie z racji tego, że ja tamten egzemplarz kupiłam bez promocji, czyli za czterdzieści dziewięć złotych. Natomiast teraz jest w promocji za dwadzieścia osiem w zaokrągleniu, więc kim żebym była, gdybym nie wzięła. Jest to produkt z naprawdę bardzo skoncentrowanymi składnikami aktywnymi, bo mamy tutaj fitonośniki A L Max, trokserutynę, witaminę B trzy i to wszystko w maksymalnych zalecanych dawkach. Ma przenikać do czternastu warstw naskórka. Ja jestem naprawdę pozytywnie nastawiona, jeżeli chodzi o korzystanie z tego produktu i mam nadzieję, że jakieś tam efekty zauważę tam, gdzie powinny być. A kolejnym produktem jest fitoaktywny tonik esencja bezwacikowy nawilżający, który w stu procentach składa się z naparu z nagietka dziewanny, a także rutyny. I jest to bardziej, bym powiedziała, esencja, która ma właściwości tonizujące. Bo zalecenia są takie, żeby nakładać naprawdę niewielką ilość, dosłownie parę kropel na twarz, za pomocą palców, bez, bez użycia wacików. Ja też w sumie wszelkie produkty nakładam w taki sposób. No i po prostu przejść już do kolejnych etapów pielęgnacji. Także to zastępuje nam esencję i tonik. I jestem naprawdę bardzo ciekawa tego produktu. Myślę, że już niedługo zacznę tego używać, bo moja esencja, którą do tej pory używałam, już się zdenkowała. By the way, mam ogrom produktów pustych, pojemników, które już muszę wyrzucić, więc myślę, że na dniach, gdzieś tam tygodniach nagram na pewno denko, bo po prostu już irytuje mnie to, jak one się wysypują spod toaletki i jest ich sporo. Nie wiem, jak to robię, ale po prostu gromadzę je. Ogromne ilości. Kolejna opłacana transakcja to jest um, promocja jeden plus jeden na markę Only Bio. Więc ja po prostu skorzystałam z tego faktu i kupiłam dwa te same produkty, żeby dostać łącznie zniżkę minus pięćdziesiąt procent. I o tych produktach też Wam mówiłam, bo ja już kupiłam sobie też bez promocji ten produkt, jak tylko wszedł do sprzedaży. Jest to tonik łagodzący, neutralizujący pH skóry, olejek konopny plus C B D i prebiotyki. Jest to produkt, który w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach składa się ze składników pochodzenia naturalnego. Ma oczywiście ekocert, jest to produkt wegański. No i też same butelki pochodzą z recyklingu, więc też nadają się do ponownego przetworzenia. Sam ten produkt nie jest tani, bo w cenie regularnej płacimy za butelkę trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, mam tutaj trzysta mililitrów. Natomiast w promocji jeden plus jeden butelka nam wychodzi za siedemnaście pięćdziesiąt, a więc sto mililitrów kosztuje pięć osiemdziesiąt trzy. Także naprawdę niewiele. I zastanawiam się, czy jeszcze nie zrobić zapasu, bo po prostu toniki to są produkty, które schodzą u mnie momentalnie. Więc to są już przedostatnie produkty, a ostatnimi produktami, które mam, a jeszcze wspomnę o takich, które gdzieś tam jeszcze kupię, są produkty z Jandy. To akurat jest tonik, o którym wspominałam, ta nowa seria, która weszła do sprzedaży w kwietniu. Jest to hialuronowy tonik nawilżający i odświeżający. Aktywna formuła dla każdego rodzaju cery z łagodzącym pantenolem. Mamy ogromne butle czterysta mililitrów. Sam ten tonik bez promocji kosztuje dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli niedużo, a w promocji czternaście złotych, bo Janda jest przeceniona minus trzydzieści. Także wychodzi sto mililitrów za jakieś trzy złote z groszami, także barszcz. I kupiłam dwa ze względu na to, że jeden na pewno podaruję mamie, a drugi zastanowię się, czy sobie ewentualnie nie przelać gdzieś i też wypróbować, przetestować. To na tyle. Natomiast jeszcze chciałam Wam powiedzieć o dwóch produktach, których nie kupiłam dzisiaj, bo padało. <laughs> A mianowicie chodzi mi tutaj o korektor z Bell Hypoallergenic Eye and Skin Concealer, który tutaj Wam się wyświetla i który kosztuje siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć w cenie regularnej, natomiast w promocji będzie kosztował osiem złotych. Słyszałam wiele dobrego na temat tego produktu, że jest nawilżający, nieobciążający i też ładnie kryje, a korektory to też są produkty, których się używa po prostu i one się zużywają. Sama tutaj już widzę dwa, które powinnam wrzucić do denka, więc zrobię sobie taki po prostu prawilny zapas, żeby potem nie płakać, że nie mam i muszę zapłacić więcej. A jestem cebulą, wy to wiecie, także po prostu dobry zapas nie jest zły. I jeszcze jednym produktem, który chcę kupić, to jest korektor też znowu z Lovely. Natomiast to nie jest ten korektor, który gdzieś tam wcześniej miałam, kamuflaż, tylko to jest No More Dark Circles. Bo też widziałam wiele pozytywnych opinii na jego temat i jest też bardzo tani, bo kosztuje szesnaście czterdzieści dziewięć, w promocji siedem złotych i czterdzieści siedem groszy. Także jak za naprawdę groszowe sprawy można sobie zrobić konkretny zapas. One się nie zmarnują, dopóki ich nie będę otwierać, to gdzieś tam mogą sobie leżeć w zapasach i czekać na swoją kolej, więc na pewno te dwa produkty jeszcze kupię. No i niepowiedziane, bardzo mocno się zastanawiam, bardzo mocno, czy jeszcze po prostu nie dokupić z tych toników jeszcze takiego małego, lekkiego zapasu. No i też bardzo możliwe, że jeszcze przytulę coś z marki Faceboom, bo po ostatnim filmiku, gdzie wspomniałam o tej marce, ogólnie robiąc zestawienie produktów w promocji, yy, przeważnie pisaliście mi w komentarzach, że ta marka Was zachwyciła, więc no kim żebym była, gdybym chociaż jednego produktu nie przytuliła. Natomiast on występuje w promocji dwa plus jeden z Bielendą, bo to jest seria Bielendy, więc po prostu będę musiała coś tam dobrać. Zobaczymy. Więc jeżeli coś tam kupię, to po prostu już Wam pokażę te produkty w Haulu kosmetycznym, który też za jakiś czas się u mnie pojawi, bo nie oszukujmy się, w maju dosyć sporo nakupiłam i to nie są tylko produkty z Rossmanna, to też będą produkty z Hebe, z Look Fantastic, no i pewnie gdzieś tam, a, z Biedronki, także gdzieś tam jeszcze po drodze coś tam się nawinie, więc to na pewno Wam pokażę jeszcze w kolejnym filmiku. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, że gdzieś tam jakaś forma inspiracji to dla Was była. Koniecznie piszcie, co Wy kupiliście na tej promocji, o ile coś kupiliście. Ja wiem, że pytam się Was o to, a może po prostu ni- niczego nie potrzebujecie. Nie ma takiej konieczności, nie potrzebujecie, nie kupujcie. Ja też Was nie zachęcam do tego. Ja za dzisiaj Wam serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że daliście kciuka w górę, że filmik Wam się podobał i że czekacie na więcej. I że oczywiście subskrybujecie mój kanał. Jeżeli nie, no to Was serdecznie do tego zachęcam. Dziękuję Wam raz jeszcze i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!